Cześć wszystkim, witam na kanale MaNo. Dzisiaj jestem z moją babcią. Przywitaj się.
No witam, witam wszystkich!
<laughs> Będziemy nagrywać Moja babcia gra w S S O, bo niektórzy nagrywają, mój tata gra w StarStable, moja mama gra w StarStable, to ja będę oryginal... Or...
Nie.
<laughs> oryginalna i nagram z babcią. No to tak, ogólnie...
Jak ci się uda.
Uda mi się. No to tą, tą strzałką i tutaj tymi strzałkami postaw sobie tam palce spokojnie, nie ugryzie ciebie.
No, no.
I podejść do tej tablicy. Prosto na początku. I trochę w prawo skręć. No i to, to...
Eee. Do, do której tablicy?
Czekaj, czekaj, ja ci pomogę. No.
Jeszcze?
No, starczy.
No.
No, stop, stop, stop!
To, aha, aha, no już, no.
I nacis-, najeżdżasz na y, tą tablicę myszką i naciskasz teraz.
No właśnie, najgorsze jest, najgorsze jest, że ja myszką nie umiem się obsługiwać.
No, musisz, patrz, tu masz myszkę i najeżdżasz tym tu. Czekaj, czekaj, bo już blisko.
Bo...
Okej, naciskasz lewym na lewo.
Na co?
No. I bo tam jest y, ten jeden koń, co ci pokazywałam. I teraz musisz najechać na te ustaw konie i y, no prawie, prawie na środek, na środek. O, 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 o! I naciskasz znowu lewą. <laughs> I teraz przejeżdżasz na to tak. Pomału, no i naciskasz.
Też na to?
No i czekaj jeszcze raz.
Cicho, daj mi...
Okej, okej.
Gdzie to jest?
Czekaj, bo się zacina trochę, no.
Poczekaj. Czekaj, myszko, czekaj, myszko do dziury. Bo ciebie złapie kot bury.
No i naciskasz. O, brawo! Teraz zobaczymy, czy się koń ustawił. Patrz, z tyłu był ten koń na środku i teraz jest w tym boksie.
I?
Teraz podjeżdżasz sobie do tej szafy, nie? Naciskasz znowu tak samo jak tutaj, ale musisz podjechać najpierw.
A to tu.
No, do przodu. I zatrzymuje się na ten przycisk albo na X.
No już, stój.
I teraz najeżdżasz na szafę i naciskasz myszką.
To jest ta myszka.
No, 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 no. I naciskasz.
Też prawo?
Tak, tak.
Lewo.
Teraz musisz zrobić coś takiego. Tym przyciskiem naciskasz i przekręcasz sobie tak obraz, żeby było widać całego, całe tak, tak z boku. To sobie tak jak było. No.
I kogo ma być z boku widać?
Yy, po prawej stronie naciskasz. Czy... <laughs>
Konia zad widzę.
O, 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 stój! Czekaj, czekaj, czekaj.
Stój, stój, stój.
Stój. Puść. Okej. Jest okej. Teraz przyciągasz sobie, najeżdżasz na ten górny pasek tutaj, ten niebieski i przesuwasz sobie, te, y, naciskasz wtedy na ten i przesuwasz go sobie bardziej w lewo, żeby było widać twoją postać.
Mhm. Boże, stój, stój, myszko.
No. <laughs>
Gdzie uciekasz? Stój!
No byłeś blisko. No.
Co teraz?
Naciskasz i przesuwasz. <laughs> Cały czas trzymasz. O, o, stój. Okej. I stój. Okej. I teraz to patrz. Jak najedziesz na jakąś bluzkę albo sukienkę, to pokazuje ci się na niej, co to jest, nie?
Mhm.
No i teraz sobie tak musisz wybrać strój. Tu są na razie bluzki same, nie?
No ma.
Musisz poprzesuwać sobie. Tu jest taka zwykła bluza, tu jest jakaś bluzka.
No i co?
Taka. Jeżeli chcesz ją założyć, naciskasz dwa razy myszką, tak szybko. <laughs> Patrz jeszcze raz najedź.
Nic, nic tego. Na konia to muszę ubrać coś. Stój!
No to chcesz?
No to czemu ona sama ucieka?
No bo, bo, bo ją przesuwasz. O, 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 ja cię podtrzymam i naciśnij dwa razy szybko ten. Brawo!
Ja się...
Dobra. To dopiero bluzka.
Wow! Ale to dopiero bluzka, aha.
Teraz musisz myszką przesunąć na tą dwójkę tutaj.
Dalej. No gdzie jedziesz? Mycha. Mycha.
No. No, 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 no.
Dwójkę, no, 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 no.
Aha, naciskasz. Teraz lewą, tutaj.
Gdzie? Którym?
Brawo! Dobra, teraz masz...
Co zrobiłam teraz?
No, przesunęłaś na kolejny ten.
No i?
I tutaj masz teraz spodnie do wyboru. Troszkę jest ich mniej.
To są portki.
No. I teraz musisz sobie najechać na nie, zobaczyć, jak wyglądają.
O sie. O sie.
Chyba że chcesz zostawić te dżinsy, to też mogą być.
Ja w dżinsach nie lubię chodzić. Co to są za
To są jakieś spodnie.
Jakieś.
<laughs> Szare spodnie.
I co teraz? Dwa razy?
Dwa razy.
He?
Dwa razy, no. Było blisko. Jeszcze raz musisz najechać.
Myślę, że wiem, które to były.
No to były te. Aha. <laughs> Czekaj, czekaj.
Kurka wodna!
No i cię podtrzymam i teraz musisz...
Trzymaj, trzymaj!
No, no. Brawo! Teraz musisz, teraz musisz na trójkę tutaj przesunąć.
Wciskasz na piątkę. No.
Naciskam.
No.
Tu.
No. Ale nie możesz... Dobra, masz teraz rękawiczki. Teraz rękawiczki.
Och kurwa, stopa.
Chyba że możesz takie zostawić, nie? Bo to są do jazdy.
Są specjalne do jazdy.
No.
A te wszystkie są do jazdy.
No. A niektóre są zimowe, więc musisz uważać.
No to zostawię te.
<clears throat> To przesuń na trójkę, bo e, pominęłaś ją. Mhm.
Dalej, no.
Naciskasz.
Już raz.
Mhm. Tu masz czapki. Tu jest taki wianek taki. Masz założony, ale tutaj masz inne czapki.
Żadnego wianka nie chcę.
Okej. Okay. <clears throat>
Rydlówkę. Stój, no, stój.
To chcesz?
No.
Czekaj, potrzymam. Dobra, bo zmieniłaś. Dawaj, teraz na piątkę najedź, bo nie wiem, czy tam coś jest, a tam powinny być buty.
Kupię. To wszystko się nagrywa, powiedz.
Mhm, mhm. No, czekaj, byłaś, byłaś blisko.
Stój!
No. Na, naciskasz jeden raz.
I co?
To są buty. Tu masz takie, a tu są, masz jeszcze inne.
U, takie do konia nie.
Okej. Ten twój wzór.
No.
Tu masz takie pokazane, jakie to są.
Mm, mm, a, a te?
Masz takie granitowe.
O, patrzycie mnie.
Okej. Teraz e, czekajcie, sprawdzę, czy tutaj coś jest. Tu nic nie ma, to teraz naciskasz na... Teraz musisz najechać na sprzęt. Tu.
Mhm. O, święty panie, to, to piątka.
Nie, na sprzęt.
Aha, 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 aha.
Na ten napis.
Stój, no.
Aha.
I?
Naciskasz. I tu masz różne takie, wiesz, siodła, yy, ogłowie,
A. Och, o kurza stopa.
yy, no wiesz, takie...
Najpierw siodło, nie?
Yy, albo to coś. Kurde, zapomniałam jak to się... No, czapek, właśnie, czapek.
Czego?
Czapek, tu masz czapek. Tutaj ci pokazuję taki czarny. Yy, biały z czarnym, przepraszam.
Białe ściany, to które to jest?
No to chyba to. Chcesz to?
A?
Czekaj. No, to?
No, no.
Nie, to, to nie to. To to. Dwa razy. No. E, teraz e, o głowie. Tu jest taki czarny, nie?
To to jest to, to coś.
No.
To jest to. O mamo.
No tu masz założony taki czarny, to też pasuje.
Czekaj no.
Taki biały. Uja. Chcesz ten?
No.
Czekaj. O, założyłaś.
Pokaż no konia.
Założyłaś.
Pokaż łeb.
No, czekaj. A no. O.
No, i co teraz?
E, teraz e, te siodło.
A teraz dopiero siodło.
Mhm. Masz takie białe?
Wszystkie są... Czekaj no.
Nie, ty, różne.
Gdzie to widać?
E, musisz najechać najpierw na jakieś siodło i tu masz pokazane wtedy. To ci się pokazuje.
Aha. No nie, bez przesady.
To taki biały był. No.
Po co?
Chcesz ten?
To...
No. Chcesz ten?
No, no.
Okej, dodatki jakieś też chcesz? Na ogon albo jakąś kokardkę na ten? Głowę?
E, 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 na. E, no nie. Czekaj no.
No, czekam.
E, na głowę coś.
Na głowę to jest taka tutaj biała kokardka.
Tylko to?
No, taka biała, potem jest biała w czarne kropki. Jeszcze jakaś różowa, to jest pająk. Taki.
A co ten pająk? To, to ja na pająka najechałam?
No.
Nie chcę pająka.
Tu masz taką czerwoną bardziej.
O, pod, pod, pod kapelusz.
Okej, była krótka przerwa i teraz wracamy ponownie. E, teraz musisz się obrócić w prawo. A nie, czekaj, bo nie zrobisz tego. Czekaj, cofam ci.
Prawo to tak.
Czekaj, czekaj. I teraz... E, nie. Musisz jechać prosto. Pomału sobie jedź najlepiej.
Czy, gdzie to jest prosto? Tu.
No, ta, ta górna strzałka. Czekaj, ci odwrócę tak. Wiki, zostaw.
Stój!
Wiki!
Stój, koniu. Stój!
No i, i czekaj, czekaj.
Cicho.
I teraz musisz skręcić w prawo tutaj. W prawo, tu, w prawo, w prawo, w prawo!
Prrr. Stój!
Czekaj, na tą strzałkę jest w prawo. I teraz, y, i teraz musisz myszką najechać na te drzwi.
No. No gdzie? Gdzie cię jest myszka? No i co?
No i naciśnij. Brawo! To dopiero początek.
Co?
Wychodzisz ze stajni.
O Jezu.
Idziesz na świat. <laughs>
I, idę w świat?
No.
Gdzie?
Yy, gdzie ci się podoba?
Co mam robić teraz?
Yy, możesz teraz, myszkę na razie możesz zostawić. Teraz, yy, żeby jechać szybko, to naciskasz prosto. Tutaj tą yy, u góry strzałkę.
No, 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 no.
Patrz tutaj. <laughs> Żeby skręcać w lewo, to tutaj. W prawo tutaj.
No.
Do tyłu tutaj. Skacze się na tym.
Jezus, cicho.
<laughs> No uważaj, bo tam w konia wjedziesz.
Prrr. Prrr.
<laughs> To zatrzymujesz na tej, na tej strzałce albo na X-ie.
No. Cicho.
Okej.
Gdzie mam teraz jechać?
No i w lewo możesz. Bo ja no, no, naciskasz cały czas, cały czas, cały czas.
I, i, i gdzie?
I prosto.
Jadę prosto tu.
Prosto. Jesz jeszcze raz naciśnij. I trochę w lewo, bo wjedziesz w przyczepę.
Gdzie teraz? Prosto jadę.
No, e...
Na razie prosto, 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 prosto. Wiki, czekaj, czekaj, czekaj. Prosto, prosto, prosto i w lewo czy prawo? W lewo chyba. Jeszcze prosto.
Czekaj, e, e, możesz wjechać do przyczepy i pojedziemy e, na wyścig, jak chcesz. To musisz zatrzymać.
Stop.
No i w prawo sobie skręć. Trzymaj cały czas. Trzymaj, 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 trzymaj. Stop. I prosto, do przyczepy wjedź.
Stój! Stój, przyczepa, stój.
Przyczepa ci nie odjedzie, babcia, spokojnie. Możesz jeszcze raz sobie nacisnąć.
Jedź. Waś. Mieścił się?
Okej. I teraz myszką, <laughs> znowu trudne, mysz.
Jezu, spociłam się.
<laughs> Myszką musisz najechać na to drugie pole.
Drugie, stajnia.
Morland, Murland czy Morland, czy wszyscy mówią inaczej.
Gdzie jest tutaj to? Czekaj, gdzie to jest? Gdzie to? Stój! Stój. Stój.
A, aha. I naciskasz. I teraz musisz na, y, zapłać szylingami Jorvik.
Ja, co złapać? Cicho! Wiki.
Za, zapłać szylingami Jorvik. Tu u góry. Nie to? No. Naciśnij. Okej, i teraz jedziesz sobie.
Gdzie?
Do Morland.
No i co? A jak ze ska...
No to chwilę poczekaj.
No, a jak ze skały zlecę?
Zlecisz.
I to mnie słychać, jak ja mówię.
No.
Przy... Jezu!
<laughs> No i...
No i co teraz? Gdzie teraz? A czemu dwóch siedzi na jednym koniu?
<clears throat> Taki bug, ta, takie, no wiesz, niedopracowane trochę. Musisz pojechać prosto i musisz patrzeć tutaj.
Mhm. No.
Jeżeli tu ci się zacznie świecić na czerwono, to znowu musisz nacisnąć tutaj na tą y, strzałkę do przodu.
Jeszcze raz.
No, to teraz idź do przodu i potem skręcisz w tej bramie w lewo. No, nie musisz cały czas trzymać i w lewo skręć. No spokojnie i znowu patrz, musisz ten nacisnąć i w lewo.
Gdzie? Ej, stój.
Cały czas trzymaj. No i jedź. Ja te...
Ej, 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 gdzie? Gdzie, bo na drzewo wie.
Po, po, po tej ścieżce musisz jechać.
No.
Cały czas musisz się trzymać po tej ścieżce. I teraz szybciej jedziesz. I teraz w lewo sobie skręć, żebyś nie wjechała w płot. Trochę. I teraz znowu będziesz skręcać tutaj. Jeszcze, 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 jeszcze. No.
Brrr.
Okej, spokojnie. <laughs> Spokojnie. W lewo trochę. Żebyś nie wjechała tam. Chcesz wziąć udział w wyścigu?
Co? W jakim?
Wyścig.
Z kim?
Zatrzyj się. Zatrzyj się!
Stój. Jezu, bardzo.
Możesz, możesz na X, nie? To wtedy ci tak...
Ja, ja, a myślisz, że ja to wszystko pamiętam?
Okej.
No.
Okay. E, zaraz do was wracamy, chwileńkę. Okej, już jesteśmy. To tam będą, będzie pokazane. Ja ci będę podpowiadać. Musisz teraz najechać myszką na y, tą planszę. No, naciśnij. I teraz to naciśnij. No, naciśnij.
Jeszcze raz. A musisz ten, musisz na to wjechać.
Co? Cicho, gdzie ona jest, ty ta mycha moja? Gdzie ona mi uciekła?
Musisz po tym wjechać.
Poczekaj. Gdzie? Dzisiaj? Nie, cicho.
Tutaj, wystartuj w wyścigu.
No my, no mi myszka ucieka, no. No.
No i naciśnij. Teraz tu masz początek wyścigu, nie?
Muszę początek. Matko Bosko.
Musisz nacisnąć OK. Nacisnąć ci i ty się chcesz tutaj przygotować?
Czekaj, początek wyścigu. Kiedy będziesz gotowa, wciśnij przycisk, by rozpocząć wyścig.
Jesteś gotowa?
Oh. Długi będzie ten wyścig?
Nie.
Dobra, jademy.
No i tutaj sobie przygotuj. I będzie odliczenie. Trzy, dwa, jeden.
Gdzie?
I jedziesz do przodu. I jeszcze raz naciśnij. A uważaj, bo tutaj są te stogi siana.
Co? I, i to, to, to.
Musisz słomę. Jedziesz do przodu, tylko powolutku, nie? Musisz przez te strzałki tutaj. Tutaj w lewo trochę, w lewo, w lewo.
E, ty!
Czekaj, musisz uważać na to.
Jezu. No, no, no. Aha, i te zielone strzałki co są?
Tak, tak, tak. Idziesz do przodu sobie. Musisz uważać, żeby wszystko omijać.
Ale jesteś miła. Po co mi tam ten koń w las?
No nie wiem, bo ktoś sobie tam stoi.
Gdzie teraz?
W lewo, trochę w lewo, w lewo. Przez tą strzałkę. W lewo, lewo, lewo! <laughs> Brawo! Przejedziesz przez to. Jedziesz, jedziesz tu.
Jezu.
W lewo!
No gdzie? W lewo.
Uważaj na stogi siana, nie tam.
W lewo. W lewo.
I musisz skoczyć!
Gdzie, gdzie skaczę? Je!
Nie wiem.
Cicho, poleciałam w pole.
Czekaj, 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 pomogę ci, czekaj.
Też bokiem poskoczyło. Cicho. No, no, no.
Uwaga, bo tu... Lewo, lewo!
Gdzie? No. Tak szybko jadę. Jezu Maria. To, no gdzie? No co są strzałki?
No a teraz je, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Gdzie? Gdzie?
Teraz w lewo, ba, ba, lewo!
Gdzie?
Lewo!
<laughs>
Czekaj.
O panie. To, o serce.
Jedziesz prosto, szybko, prosto.
Szybko, szybko. Tędy?
Prosto, nie!
Gdzie?
Prosto, prosto.
<laughs>
Koniec! Jesteś na ostatnim miejscu.
O, dziękuję. Gdzie to jest to ostatnie miejsce?
Musisz, musisz wziąć sobie myszką, najechać na tą dolną strzałkę tutaj.
Na tą, na tą strzałkę.
Tam. Matko Boska, święty Józef, jakim trzeba precyzyjnie wszystko robić.
Wiki, przestań.
Wiki, gdzie mi ucieka?
Wiki. I na, naciskasz.
Co?
Jeszcze. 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 <laughs> Czekaj, ja cię będę trzymać, okej?
Czekaj, no gdzie?
No. No jeszcze. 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 Cały, cały czas. Uuu, widzisz?
Co?
Ostatnie miejsce. Tu.
Zero. Ale żeś z tą babcią się udało.
Nie, to jest numer. To jest numer, jak to osiągnę. Brawo dla mojej babci, brawo.
No, a czemu? Czemu w ostatnie miejsce? Tak źle jechałam.
Nie, bo minutę pięćdziesiąt trzy jechałaś.
Naj, najdłużej, co nie?
No.
No, jak ja bym to, jak ja bym to ćwiczyła, kochana moja.
<laughs> Dobra, naciśnij OK.
Czekaj, czekaj, no.
Tutaj musisz najechać na OK.
Gdzieś ty jest znowu, gdzie ona niemiecka tam jest ta, ta.
Jest na dole.
Widzę ją.
Naciśnij. I teraz zakończymy. No to...
Coś mądra jest, widzisz?
No, no. E, na razie zostaw.
I co teraz, gdzie teraz?
E, dziękujemy wam za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej filmików z moją babcią, jak w coś gramy i tak dalej i tak dalej, to lajkujcie, piszcie w komentarzu, że chcecie. No i myśl...
Albo że już nie chcecie babci.
<laughs> No to dzięki za oglądanie, cześć. Pożegnaj się.
Bye, bye.
<laughs> Pa.